Siemano moi drodzy, w dzisiejszym materiale chcę się z Wami podzielić wideo z nagrania, z mojego wyzwania zdobywania korony szczytów gór Polski w samych szortach. Wczoraj, dwudziestego stycznia, miałem przyjemność zdobyć takie szczyty jak Czupel, najwyższy szczyt Beskidu Małego, oraz Skrzyczne, Beskid Śląski. Zanim przejdziemy do tego materiału, chciałem też Wam pokazać moją odpowiedź na pytanie, jak ktoś się zapyta, czy chodzenie w górach w samych szortach jest bezpieczne. Moja odpowiedź brzmi fifty fifty. Jakie fifty fifty? Zobaczycie w kolejnym wideo.
Hey, seriously, is this safe?
fifty fifty.
fifty fifty what? Like fifty percent we live, fifty percent we die?
fifty fifty.
Bro, what the? Oh my.
Siemanko moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku zdobywania korony Gór Polskich w samych szortach. Jak widać, dzisiaj osiemnasty szczyt, w planie Czupel, szczyt Beskidu Małego. Do szczytu jakieś cztery kilometry. Pogoda, warunki bardzo fajne. Minus pięć pokazywało nam na parkingu w aucie, więc odczuwalna pewnie około minus ośmiu, minus ośmiu. Zero wiatru, przyjemnie, śnieżek, zero wiaterku. Ciśniemy na szczyt, widzimy się na górze. Hej! No to jesteśmy już na szczycie. Czupel, dziewięćset trzydzieści trzy metry nad poziomem morza, najwyższy szczyt Beskidu Małego. Nie powiem, nie było, nie było to zbyt trudne wyzwanie. pięćdziesiąt pięć minut spod parkingu. Trochę marszu, trochę biegania. Także osiemnasty szczyt zdobyty. Lecimy po kolejny. Witam moi drodzy. Drugim szczytem i ostatnim dzisiejszego dnia jest Skrzyczne. Jesteśmy w miejscowości Szczyrk. Szczyt zdobywamy nietypową trasą, bo trasą biegu Zamieć, który, w którym będziemy brać za dwa tygodnie udział. Już jesteśmy porozbierani na szczyt, ja wiem, jakieś osiem siedem kilometrów, raczej osiem. Także ciśniemy na górę. To będzie już dziewiętnasty szczyt Korony Gór Polski w samych szortach. Ciśniemy. Witam, mały update'ik z trasy. Szlak jest bardzo dobrze udeptany. Nie ma dużo, za dużo śniegu, w sensie takiego, w którym trzeba brodzić. Jedynie no, sporo wspinaczki takiej pod górę. Kijki się przydają jak najbardziej. Jest jakieś, ja wiem, minus osiem odczuwalne. Na szczyt zostało sto metrów pod górę.
Ciśniemy powolutku swoim tempem. Piękne widoki podziwiamy. Jest naprawdę super. Zima w pełni, uwielbiam. No siemano mordeczki, kolejny szczyt dzisiaj zdobyty, Skrzyczne tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem, także jest to mój dziewiętnasty w samych szortach z Korony Gór Polski. Beskid Śląski zdobyty. Lecimy dalej.